Cześć, siemano, jesteśmy dzisiaj w Kielcach, pierwszy dzień DubItTuningFestival, a za moimi plecami stoisko ROOKS, a ja już wam pokazuję, jakie narzędzia, jakie sprzęty dzisiaj ze sobą przywieźliśmy. Zaczynamy! Cześć Piotrek, widzę na stoisku ROOKS bardzo dużo szafek narzędziowych, a może powiesz coś na temat tej, która stoi po mojej lewej?
Cześć wszystkim! Oczywiście nie ma problemu, kilka słów o szafce trzy tysiące cztery. Najczę-, najczęściej wybierany model przez naszych klientów. Mamy tu wszystkie niezbędne akcesoria potrzebne w garażu czy w warsztacie. E, specjalne zabezpieczenie przed wysunięciem kilku szuflad uniemożliwia po prostu dostęp, e, każdemu, kto podejdzie i po prostu chwyci za szufladę.
Słuchajcie, oferta ROOKS jest naprawdę bardzo, bardzo szeroka. Zobaczcie, od podnośników, e, żab, e, kompresorów, e, kluczy, zestawów, to co musi być w każdym warsztacie, co jest niezbędne, elektronarzędzia seria A Q jeden dwadzieścia woltów i oczywiście, e, latarki, lampy warsztatowe, a nawet takie, zobaczcie, które możemy utopić. Cześć Bartek, co to za urządzenie stoi przed tobą?
Cześć! Jest to zupełna nowość w gamie produktowej ROOKS, czyli ściągacz do sprężyn. Jest to urządzenie, które jest niezbędnym narzędziem w każdym warsztacie samochodowym, aby szybko, efektywnie i skutecznie wymienić sprężynę na amortyzatorze. Tak naprawdę wystarczy zamocować amortyzator lub za kielich, ewentualnie za rurę, dopasować haki do sprężyny, następnie przy użyciu dźwigni z przekładnią planetarną ścisnąć tą sprężynę, zdemontować wszystkie części, wymienić i przy użyciu minimalnej ilości siły możemy tą sprężynę rozprężyć. Dzięki tej przekładni siła nacisku tego urządzenia to aż dwie tony. Jest to naprawdę bardzo dobry wynik, który w każdym warsztacie samochodowym z powodzeniem zda egzamin. Jeżeli chodzi o sprężyny, które możemy tutaj wymieniać, są to sprężyny stożkowe, walcowe, baryłkowe, trapezowe, prawo oraz lewoskrętne, więc tak naprawdę cały zakres. Dodatkowo urządzenie posiada zakres pracy pięćset dwadzieścia milimetrów długości sprężyny oraz trzysta pięćdziesiąt na szerokości tej sprężyny.